Karolina, jeszcze raz ci dziękujemy, że pod naszą nieobecność przypilnujesz mieszkania. Chodzi tylko o to, żebyś zajrzała i podlała kwiaty. My wrócimy za jakieś 3 dni. Babcia stęskniła się za Oliwką, więc niech się nacieszą sobą. A i my z Czarkiem odpoczniemy. Nie ma problemu, naprawdę. Mam tylko nadzieję, że nic nie powiedzieliście Łobełtowi, że wyjeżdżacie całą łodziną. Dzięki temu jest większe prawdopodobieństwo, że tu przyjdzie i wpadnie w moje ręce. No dobła dobła, my tu gadu gadu, a czas ucieka. Idźcie już, bo się spóźnicie. Karolina, tylko pilnuj chaty tak, żebyśmy mieli do czego wracać. Nie puść jej z dymem. Mógłby już przyjść Łobełt. Halo, halo. Młoda damo, otwórz drzwi i wpuść mnie do środka. Mogę ci pomóc, kochaniutka. O łany. A któż to jest? Wpuść mnie do środka, złota kobieto. Mogę ci pomóc, wiem, że jesteś nieszczęśliwie zakochana. O kurde, skąd ona wie, że kocham się w Łobełcie? Skąd pani wie, że jestem zakochana? Mam nadzieję, że nie jest pani jakaś zwariowana. Kochaniutka, jestem cyganką. Wystarczy, że spojrzę w czyjeś oczy i już widzę jego obawy i potrzeby. Mogę ci pomóc, oczywiście za niewielką opłatą, my cyganki ledwo wiążemy koniec z końcem. Pozwól, że gdzieś cię zabiorę. Witaj w moim królestwie, kochaniutka. Po co mnie tu pani przyprowadziła? Ja chcę wiedzieć, jak łoskochać w sobie Łobełta, a nie zwiedzać. Właśnie po to tu przyszłyśmy. To tu powstają największe zaklęcia cygańskie. Na jednej z półek jest specjalny płyn, który pozwoli ci być szczęśliwą. To na co pani czeka? Proszę mi go podać i powiedzieć, co robić dalej. Oczywiście, zaraz wszystko powiem, ale wiesz, kochaniutka, że to sporo kosztuje? Wiem, ale pieniądze nie mają tu znaczenia. Najważniejsza jest moja miłość do Łobełta. A więc płyn, który ci pomoże, nazywa się jądro miłości. Wystarczy kilka kropel do soku czy herbaty i wybrana osoba zakocha się bez pamięci w osobie, którą zobaczy jako pierwszą po wypiciu. Nareszcie znalazłam sposób na okiełznanie Łobełta. Okej, wszystko się zgadza, dolałam tego specyfiku do wody mineralnej, wystarczy, żeby mój łobi się napił. Schowam tę buteleczkę, żeby nic nie podejrzewał, że coś dolałam do wody. A teraz muszę iść do toalety. Z tego podniecenia się zaraz zesikam.
Hejka Jowita. O, a co to nikogo tu nie ma? Może gdzieś poszli, czy coś? No nic, poczekam sobie na nich. O, woda. Kurczę, gazowana, ja się boję, żebym nie miał chrypy. Ale troszkę się napiję. O kurczę, ale mnie zasmyrało w brzuchu po tej wodzie, jakbym miał motyle. Ja się boję. Hejka, przyszłam sprawdzić, czy Karolinka sobie radzi tutaj sama. Co się tak na mnie patrzysz? Schudłam, aż oko bieleje, co? To zasługa pieczonej świni. Jak chcesz, to mogę upiec takiego świniaczka z sosem.
Kocham cię, Rena.
Jesteś moim światem.
Robert, Robert.
Co ty wyprawiasz, dziki człowieku?
O nie.
Łobełt, to mnie miałeś zobaczyć pierwszą. Prosiaczku, Robert zwariował. Jak to zwariował, morświnku? Co się stało? Nie denerwuj się, bo schudniesz. Karolina mu czegoś dolała do picia i po wypiciu tego specyfiku on zakochał się w pierwszej zobaczonej osobie, a mnie zobaczył pierwszą. Co? Krówko, i tak spokojnie o tym mówisz. Uduszę gnoja. Po prostu go zatłukę. A więc tu ukrywa się moja miłość. Nic nie jest w stanie zniszczyć mojego uczucia do ciebie. Już ja ci dam uczucie. Byczku, uspokój się. Co ty sobie myślisz na mnie, że poderwiesz moją małpeczkę?
Nie krzycz Kocham małpeczkę.
Nie zmienisz tego nigdy. Ludzie, przestańcie. A masz ty drobnoustroju jeden.
Zostaw a masz zarenie, to moja żona, nie to moja miłość.
Zostawię w spokoju. Jeśli nie chcesz, żebym ci skopał oko. Ty dziadu jeden. Nie, au, au. No jak dzieci, normalnie jak dzieci. O matuchno, co tu się dzieje? Mój łobeł to szalał. Muszę szybko odnaleźć cygankę. Musi mi dać coś na odwrócenie tego czału miłości. Uff, udało się. Stłaciłam na to mnóstwo forsy i czasu, ale znalazłam tą cygankę. Opowiedziałam jej wszystko i dała mi ten specjalny płyn odczałowujący. Niestety ma on skutki uboczne, ale w sumie są one pozytywne, bo łobełt zostanie odmłodzony. Teraz wystarczy, żebyś dolała mu tego specyfiku do wody. On to wypije i wszystko wróci do normy, a do tego odmłodnieje. Z wypiciem nie będzie problemu, bo póki co cię kocha i złowi wszystko okej, tak zrobimy, Karolinko.
Co mu każesz?
No łobełt, nie wiedziałam, że aż tak wiele mamy do nadłobienia. Ale nic się nie martwię. Wszystko nadłobimy. To będzie miłość od pieluszki.
Ja się boję.